I don't wanna see you while you fall apart. Even though you told me to get back your heart, I still spin inside your orbit. Yeah. You say that I should probably start to walk away. I'm hoping that you stop and make me have to stay, 'cause I'm floating in your orbit. Yeah, I'm stuck in your space. Just my luck, push me away, you understand. There's nothing left to say. Pull me back, take my hand, call my name, you understand. I wanna stay, 'cause I don't wanna walk away. 'Cause I don't wanna walk away. 'Cause I don't wanna walk away. Yeah, I'm stuck in your space. Just my luck, push me away, you understand. There's nothing left to say.
Dzień dobry, dzień dobry w ten słoneczny dzień. Dziś jedziemy na plażę Aramudę, chyba tak to się nazywa, autobusem. W poprzednim razie szliśmy na nogach ze względu na to, że po raz pierwszy tu jesteśmy i niestety, jak już wspominałem, nasz apartament był gotowy dopiero od godziny 12, a my byliśmy już w porcie o godzinie 7. Popłynęliśmy promem. Wracając jednak do samego tematu. Na samą plażę jedzie się autobusem numer 6 linii niebieskiej. Podobno jeżdżą tam też inne autobusy, ale podobno tylko szóstką trzeba jeździć. Natomiast bilety to euro 50 za osobę dorosłą. Co do dzieci nie mamy żadnego pojęcia, ze względu na to, że nie ma żadnej informacji na ten temat. My kupiliśmy dwa bilety po euro 50 w jedną stronę. Na dziecko nie kupowaliśmy biletu, a kierowca po prostu skasował nam te dwa bilety. Na temat dziecka nic nam nie wspomniał, nie kazał nam kupić kolejnego biletu, więc nie wiem. Nasza córka ma 6 lat. Tyle możemy powiedzieć. Natomiast przystanek autobusowy znajduje się pod murami miejskimi starego miasta Heraklion. No, tak to określę. Zresztą wam pokażę, a samą plażę pokażę wam już na samym miejscu, jak będziemy.
Jesteśmy właśnie na przystanku pod murem i wjazdem do Starego Miasta Heraklionu. To jest ten przystanek cały. Na przystanku znajduje się automat, gdzie możemy wybrać sobie linię niebieską, bo tam jest zielona, pomarańczowa, niebieska i czerwona. My jedziemy linią niebieską, jak już wspominałem. Kupujemy tam bilet, euro 50 za osobę dorosłą. Warto kupić sobie od razu w jedną i w drugą stronę, to wychodzi około 6 euro za dwie osoby dorosłe. No i czekamy teraz na autobus linii 6. Jesteśmy już praktycznie na miejscu, dochodzimy na plażę. Jeżeli się nie mylę, to będziemy w takim miejscu, gdzie jest malutki bar i tam można wynająć leżaki za 6 euro, dwa leżaki praktycznie na cały dzień. I tyle. Natomiast pokażę Wam później kolejne opcje z leżakami działających troszeczkę na innej zasadzie. No. No i ja się zdążyłem trochę zamoczyć w morzu, więc tak, opowiem Wam trochę o całej sytuacji, jak to wygląda z tą plażą. Jesteśmy na Aramudzie, ale to się tak wymawia, jak już to wspominałem kilkakrotnie zresztą. Pierwszy bar jest zaraz tu na brzegu, tam za mną, pierwsze parasole. Tam kupuje się drinka, cokolwiek do picia alkoholowego bądź też nie i dostaje się leżak na parę, więc nie ma problemu. Tam jest zastrzeżenie, że nie wolno spożywać niczego, co nie pochodzi z tego baru. Zaraz obok są kolejna szereg leżaków, to należy do kolejnego baru, gdzie zasada jest dosłownie ta sama, natomiast nie ma informacji na temat tego, czy możemy spożywać własne rzeczy, które przynieśliśmy na przykład z hotelu, czy też nie. Natomiast w tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy, płaci się za leżak 6 euro. Do tego dostaje się, jak dobrze zrozumiałem, darmowego pierwszego drinka, czy tam piwo raczej. Oprócz tego można swoje napoje, także alkoholowe, spożywać. Mam tu na myśli raczej tylko piwo niż coś bardziej mocniejszego. Także no, jest ciekawie.
W tych miejscach, gdzie są te bary i te leżaki, czyli tu, gdzie teraz jesteśmy, plaża jest w miarę czysta, wysprzątana. Jest to taki piasek, można powiedzieć, szaro-pomarańczowo-żółty. Nie jest to żwirkowy, jest to zwykły piasek, miękki. Zejście do wody jest bardzo fajne i też nie ma się co spodziewać żadnych większych kapturów. Jedynie troszeczkę dalej jak się płynie, gdzie wodę mamy już gdzieś dotąd, no to można znaleźć jakiś poszczególny kamień, ale to raczej rzadkość. Im dalej, tym już jest głębiej i wiadomo, tam już można znaleźć większe skałki i mniejsze. Natomiast no, jak widzicie, turystów nie ma zbyt wiele, a miejscówka jest naprawdę fajna.
Darling, I've been tempted by the darkness, telling me that I should throw it all away. Fight so hard, my heart is hardly helpless. Find myself so desperate on my knees to pray. And I hear the voice of an angel telling me not to lay it down. And I feel the spirit guiding, telling me not to give up. I hold on to every promise I've been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight. The shadow rises, I walk through the valley, but I won't let nothing take my heart away. I recognize the powers as they rally. Call the names, I break them one by one and face to face.
And I hear the
Jesteśmy już po plażowaniu, ale jeszcze nie wróciliśmy do domu. Dokładnie teraz wyszliśmy z plaży, zebraliśmy się i postanowiliśmy coś zjeść. To jest bardzo fajna miejscówka, nazywa się Ares i Katarina, jak się nie mylę. Jest zaraz przy tych barach, przy tych plażach, co my urzędowaliśmy. Mają bardzo dobre jedzenie, dość dużo go dają, a ceny nie są jakieś wysokie, są dość, dość dobre. I powiem wam szczerze, jakość tego jedzenia jest naprawdę fajna, można sobie pojeść smacznie i na pewno niedrogo. Za taki obiad dla trzech osób, mam tu na myśli dwoje dorosłych i jedno dziecko, to płaci się około 27-25 euro z piwem i napojami. Także nie jest źle i naprawdę jest smacznie. A tak wyglądają porcje i jedzenie w Ares i Katarina, czy Aris i Katarina. To 8,50 euro, to 2,50 euro, a to 6,50 euro. No i piwa po 3 euro, 3,50. Także jest co jeść i wygląda dobrze i smakuje naprawdę dobrze.